Z Nowego Sącza, tor czwarty Eryk Szlanta, Most Wierzch. Na torze pierwszym Sławomir Półchłopek, Masters Krosno. Tor drugi Ryszard Majsiak, również z tego samego klubu. Na torze trzecim Artur Kuryło, również Masters Krosno. Tor piąty, tor czwarty Piotr Więcek, Limanowa Swing. I na torze piątym Sławomir Dziadosz, Masters Krosno.
Na miejsca.
Zacięty pojedynek na torze trzecim i czwartym. Artur Kuryło i Piotr Więcek.